Bardzo się cieszę, że wola współpracy podjęta na grudniowym spotkaniu przez koncern Lafarge, Instytuty Sieci Badawczej Łukasiewicz, a także Instytut Techniki Budowlanej nabiera realnych kształtów i że mogę Państwa gościć w miejscu, które stanowi symbol właśnie otwartości na współpracę. Wydział Budownictwa i Nauk o Środowisku to siedemdziesiąt lat doświadczeń w kształceniu i prowadzeniu badań naukowych. To potencjał, który trzeba rozwijać i koniecznie skutecznie wykorzystywać. Efektem naszych działań mają być wspólne projekty. Tworzenie przełomowych innowacji i odpowiedź na rzeczywiste potrzeby gospodarki wymaga połączenia potencjałów i licznych jednostek. Wymaga przekazania sobie doświadczeń, wymaga też wymiany pewnych zasobów. I mam nadzieję, że to spotkanie doprowadzi do takich właśnie rozwiązań, a jego efektem będą liczne, atrakcyjne, nie tylko dla nas, ale w ogóle dla otoczenia społeczno-gospodarczego projekty.
Poziom projektów badawczych w ramach nauki i biznesu to jest siedem i pół miliarda złotych, gdzie miliard osiemset to jest po stronie Instytutów Łukasiewicza, a pozostała kwota to są finanse dla przedsiębiorców. To pokazuje, że współpraca, budowanie konsorcjum daje przyszłość. Z podziwem patrzę na potencjał wydziału, ale też Politechniki Białostockiej, bo na poziomie wielu wydziałów mamy olbrzymi obszar do współpracy.
Na wydziale, ale w ogóle w Politechnice realizowanych jest wiele specjalności. Jedną z nich jest problematyka modułowego budownictwa drewnianego. No i jak w prefabrykatach, szczególnie w drewnie, Państwo wiedzą, że to jest materiał ciekawy, ale jednocześnie trudny, podatny. Powstają pewne deformacje i nad tym trzeba było pracować. I tu, proszę Państwa, wykonaliśmy nawet badania w skali naturalnej budynku czterokondygnacyjnego, gdzie badaliśmy współpracę tych elementów. Korzystamy ze współpracy z firmami, które są na naszym terenie. Część badań oczywiście wykonujemy w naszych laboratoriach. Jak Państwo widzą, tutaj hala jest akurat dobrze wyposażona i przystosowana do badania w skali naturalnej różnego rodzaju konstrukcji, w tym i tych modułów drewnianych.
Przychodząc jakby do współpracy zarówno z siecią Łukasiewicz, jak i z Politechniką Białostocką, stawiamy sobie za cel rozwiązywanie problemów technicznych. Dzisiaj budownictwo stoi w przededniu, myślę, dużej ewolucji w trzech obszarach. Przede wszystkim pierwszy obszar to jest zrównoważone budownictwo, czyli takie, które jest energochłonne, energooszczędne, Drugi element to jest cyfryzacja i trzeci element automatyzacja. I liczę, szczerze mówiąc, na to, aby, że projekty, które będziemy wspólnie realizować i które uda nam się sformalizować, pozwolą wspólnie zmodernizować budownictwo, a w zakresie budownictwa infrastrukturalnego wprowadzić drogownictwo w dwudziesty już drugi wiek, czyli więcej cyfryzacji, więcej automatyzacji, bardziej miarodajne i rzetelne badania, ale też trwałość i wykorzystanie materiałów z odpadów i recyklingowych.
Jeśli chodzi o materiały budowlane, o innowacyjne technologie w przemyśle materiałów budowlanych, wszyscy są ukierunkowani na Zielony Ład, na gospodarkę obiegu zamkniętego, na wykorzystanie surowców odpadowych, surowców z recyklingu, surowców niewęglanowych w ten sposób, żeby produkcja klinkieru, cementu y, czy betonu i innych materiałów budowlanych była produkcją niskoemisyjną, z niewielką ilością C O dwa, jak również produkcją energooszczędną oraz wykorzystującą y, znikome ilości y, zasobów naturalnych, surowców y, naturalnych. Proszę Państwa, jestem przekonany, że bogate doświadczenie, zespół ludzi pracujących zarówno na Politechnice Białostockiej, jak i w Łukasiewiczu oraz bardzo bogate zaplecze badawcze stworzy, opracuje i i będzie realizować wspólnie z firmą Lafarge Holcim projekty, y, zmierzające czy generujące innowacyjne technologie, e, materiałowe. Tym będziemy się zajmować w najbliższych miesiącach, może w najbliższych latach.
Przed nami jest wielkie wyzwanie, aby oszczędzać te surowce dla następnych pokoleń i, co już dzisiaj było wspomnianie, wspomniane, stosować gospodarkę obiegu zamkniętego w pełnym słowa znaczeniu. Tam widzimy potencjał i myślę, że ten obszar będziemy na pewno wzgłębiać i, i rozwijać w przyszłości.
Na Wydziale Budownictwa i Nauk o Środowisku gospodarką o obiegu zamkniętym zajmujemy się od ponad trzydziestu lat z sukcesami. Wykorzystujemy odpady leśne z przemysłu rolno-spożywczego, odpady przemysłowe, a także wspomniane właśnie odpady gruzobetonowe, czy też odpady powstające na budowach, odpady budowlane. Z sukcesem ponownie włączamy je do procesu produkcji budowlanej. Opatentowaliśmy również metodę, kompleksową metodę recyklingu gruzu betonowego, dzięki której uzyskujemy wysokiej jakości kruszywo grube, które może trafić z powrotem do betonu i w stu procentach zastąpić kruszywo naturalne. Opracowaliśmy również metody wzmacniania konstrukcji warstwami ochronnymi z betonów specjalnych, z betonów geopolimerowych, również przyjaznych środowisku, a także technologię produkcji wyrobów budowlanych z zastosowaniem Wypełniaczy organicznych. W każdym tak naprawdę zakresie związanym z gospodarką o obiegu zamkniętym, circular economy, z wykorzystaniem surowców odpadowych jesteśmy w pełnej gotowości. Posiadamy odpowiednie zaplecze badawczo-laboratoryjne, potencjał ludzki i doświadczenie.